Znaczy, no, można powiedzieć, że do półfinału było dosyć gładko. Bardzo przekonywujące zwycięstwa nasze z kolejnymi rywalami. No a w półfinale no, ciężki pojedynek i zakończony rzutami karnymi. Na szczęście dla nas skutecznie bardziej od przeciwnika wykonywaliśmy te rzuty karne, no i znaleźliśmy się w finale, no, z czego jesteśmy na pewno bardzo zadowoleni.
Jeśli chodzi o puchar, no to tak mieliśmy czterech przeciwników. Każdy mecz wygrany dosyć pewnie, zdecydowanie. Droga do finału niby prosta, patrząc po wyniki, ale wiadomo, że jak się gra z zespołami nieco niżej klasyfikowanymi, jeśli chodzi o poziom rozgrywek, każdy się nas troszkę bardziej motywował, każdy się bardziej do nas nastawiał. Boiska były na wyjazdach różne, więc to też nie sprzyjało, ale summa summarum zasłużenie jesteśmy w finale i gramy w środę z Jagiellonią Białystok. Jagiellonia Białystok to jest Jagiellonia Białystok, tak. Znam doskonale, bo stamtąd się wywodzę. Znam to środowisko, wiem, jak pracuje trener Kobeszko, wiem, jak dużo wymaga zarówno od zawodników, od siebie, jak i od swojego sztabu. Wiem, że ranga meczu również będzie taka, że każdy możliwie zdrowy zawodnik będzie chciał brać w tym udział. Na pewno ciężki mecz przed nami. Jest to zespół, który jest w pierwszej ósemce trzeciej ligi, my się tułamy gdzieś w końcówce, więc to też jakby świadczy o klasie rywala. No ale to my jesteśmy czwarty raz z rzędu w finale i jakby na pewno tanio skóry nie sprzedamy. Ja zrobię wszystko ze swojej strony, z moimi zawodnikami, żeby Zambrów, te lokalne środowisko miało więcej radości w tym sezonie, aniżeli tylko rozgrywki trzecioligowe. No ale w środę o godzinie 19:30 będziemy wszyscy już wiedzieli, kto jest zwycięzcą rozgrywek.
Jeżeli chodzi o poziom trzeciej ligi, to jest jeden naprawdę z lepszych zespołów, jeżeli chodzi o operowanie piłką. Tutaj na pewno słynie z tego też trener Tomek Kulchawik, który lubi ofensywny styl gry i utrzymywanie się przy piłce. No my na pewno będziemy szukali swoich szans też w tym spotkaniu i też dysponujemy swoją siłą i też wierzymy w swoje możliwości. I na pewno nie będziemy się oglądać na przeciwnika, będziemy raczej się koncentrowali na sobie. Mają doświadczony zespół, mają indywidualności, na pewno to jest zespół bardzo groźny. Można powiedzieć, że jeżeli chodzi o doświadczenie, na pewno to będzie ich atutem w tym spotkaniu. No, po naszej stronie na pewno będzie młodość i charyzma, mam nadzieję, że większa, jeżeli chodzi o zdobycie tego trofeum. <laughs> Zobaczymy po meczu. Mam nadzieję, że dogrywki i karnych nie będzie, chociaż dla kibiców na pewno byłoby to dużą atrakcją. No, na pewno chłopcy chcą zdobyć to trofeum, to jest fajna nagroda dla moich zawodników za też dosyć udany sezon w naszych rozgrywkach trzecioligowych. I mam nadzieję, że ten mecz będzie dla nich takim Jak to mówią, wisienką na torcie i zobaczymy, jak to wyjdzie po 90 minutach. Być może jednak będziemy grali dłużej i będą inne możliwości do rozstrzygnięcia tego spotkania na swoją korzyść. To jest sport, prawda? Tutaj, jeżeli dwie drużyny dochodzą do finału, to każdy ma szansę wygrać i tylko każdy musi też w odpowiedni sposób do tego podejść. Mam nadzieję, że my podejdziemy w odpowiedni sposób. Na pewno naszym problemem troszeczkę jest ostatnio granie środa, sobota. Gramy już 3 tygodnie praktycznie w ten sposób. Mamy dosyć wąską kadrę, no ale mam nadzieję, że ten mecz finałowy w chłopakach wyzwoli dodatkowe siły i damy radę również rozegrać dobry mecz w finale tego Okręgowego Pucharu Polski.
Ja spodziewam się takiej otwartej gry mimo wszystko, tak. Ja wiem, jak ja pracuję, wiem, czego wymaga trener Kobeszko, więc tam na pewno nie będziemy szachowali specjalnie, na pewno nie będziemy czekali na to, co zrobi przeciwnik. Będziemy próbowali zarówno ja, jak i Jagiellonia narzucić swój styl gry. Jest to styl ofensywny zarówno jednej drużyny, jak i drugiej, więc no, może być dogrywka po wyniku 3-3, ok, ale na pewno nie będzie 0-0. No, jesteśmy czwarty raz z rzędu w finale, więc to doświadczenie powinniśmy mieć jako już czterokrotny finalista. Finały złączą się swoimi jakby prawami, tak. Jagiellonia przyjedzie pewnie młodym zespołem, ale jest to ciągle Jagiellonia, są to chłopcy, którzy reprezentują kraj w swoich kategoriach wiekowych. Jakby nie patrzeć w tabelę, są w pierwszej ósemce, więc mają dużo więcej punktów od nas, mają dużo lepszy sezon aniżeli Olimpia Zambrów. Więc nie chciałbym tutaj jakby zdejmować presji z siebie i mówić, że nie, tylko Jagiellonia jest faworytem, nie, Olimpia jest tylko pretendentem. Myślę, że szanse są po 50%. Mówię, Jagiellonia jest nieco wyżej w tabeli, ma lepszy sezon aniżeli my. My jesteśmy czwarty raz w finale, wiemy jak smakuje zwycięstwo i wiemy, jak smakuje porażka. Więc myślę, że to wszystko sprawia, że ten finał będzie wyrównany i
No, nawet wydaje mi się, że to oni są faworytem w tym meczu. Tak, miejsce ich na pewno nie jest adekwatne do tego, czym dysponują, jeżeli chodzi o zespół i kadrę i możliwości. Na pewno to jest trudny sezon dla Olimpii Zambrów. Uważam, że to jest jeden z lepiej grających zespołów w tej lidze. No ale niestety ten początek ligi mieli dosyć trudny, mieli kryzys i niestety no, dzisiaj się znajdują tam, gdzie się znajdują.
w naszym wypadku jest to w zasadzie teraz uratowanie sezonu, tak? Bo wiadomo, że Olimpia dzisiaj, mówię, już powtarzam się, ale balansuje pomiędzy trzecią a czwartą ligą. Sezon jest dosyć przeciętny, jeśli chodzi, nawet słaby, jeśli chodzi o rozgrywki centralne. Jagiellonia, wiadomo, miała dużo więcej radości, więc my na pewno będziemy chcieli gdzieś odkuć się troszkę tym finałem i pewnie te emocje, te jakby samo nakręcanie się, taka mentalność bojowa będzie z naszej strony na wysokim poziomie, bo na pewno chłopcy będą chcieli choć trochę sobie uprzyjemnić ten sezon.